Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj mam przyjemność ogłosić wyniki konkursu, w którym można było wygrać puzzle z Masławem. Oczywiście bardzo dziękuję Wam wszystkim za udział, fajnie czytało się Wasze komentarze, no ale zwycięzca może być tylko jeden. Jest to komentarz, który tak mnie rozbawił, że po prostu nie byłam w stanie przestać się śmiać. I uwaga, jest to komentarz X Grapezio X. Pozwólcie, że go przeczytam. Brak piątej kejlepki! <laughs> Jezu, nie mogę tego przeczytać. Brak piątej kejlepki! Objawia się szalonym spojrzeniem, chodzeniem po mieście półnago oraz denerwowaniem wszystkich wokół. W skrajnych przypadkach występuje czarna wysypka na kształt tribala. Jedynym możliwym wyleczeniem tej choroby jest głęboki masaż mieczem. Bardzo ci serdecznie gratuluję. <laughs> Jezus, nadal nie mogę się przestać śmiać. Myślę, że nie tylko mnie ten komentarz bardzo rozbawił. W każdym razie wygrywasz i zgłoś się do mnie albo na fanpage'u Sehio na Facebooku, albo napisz na maila mowiesehio małpa gmail kropka com i wtedy skontaktuję się z tobą, żeby móc ci wysłać te puzzle. Mam nadzieję, że będzie ci się miło je układało. I na zakończenie jeszcze raz Wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Uprzedzam, że w poniedziałek prawdopodobnie filmu nie będzie, ponieważ wyjeżdżam. Tak, to nie będą wakacje, ale <laughs> wyjeżdżam, także nie będę miała dostępu do kompa. No i życzę Wam miłego dnia i jeszcze raz gratuluję zwycięzcy.